Dzień dobry, z tej strony John i na początek mała zagadka. Jaki bilans najprościej jest zepsuć? Dobry. Ech, piękna to była katastrofa. Jak to się stało, tego nie wiem. Pewnie gdybym wiedział, to bym tak tego nie skiepścił. No ale zobaczycie sami na własne oczy, na załączonych obrazkach z mojej końcówki ligi weekendowej, jak kiepsko mi poszło. Nie wiem, co się stało, ale tak mówi każdy, kto przegrywa, no bo przeanalizować przyczyny porażki jest trudno, ale to doświadczenie jest najlepszym świadectwem tego, że możecie jednego dnia wygrywać i grać porywająco, a następnego przegrywać, mimo że tak kiepsko wcale wam nie idzie, przynajmniej tak wam się wydaje. Przyczyn porażek jest oczywiście wiele, niemniej tak bywa, taki jest futbol, trzeba to umieć zaakceptować, no i przygotować się na to, żeby w przyszłym tygodniu powalczyć o pełną pulę. Znowu. I znowu. I znowu. Dobra, gramy u siebie! To jest dobra informacja. Ale na kogo? Na kogo? Szkoda tego disconnecta, no ale postaram się już wygrywać wszystko, chociaż Casillas, Saliba, Ruben, Kantem, o, Marchisio, Zidane, Ronaldo, Leao, Maradona, ciężko. No weź. Karny? No, <laughs> nie. No to jest już nienormalne. No, gra chce, żebym przegrał ten mecz. No ale spokojnie, ja to nadrobię. Patrz. Kierunkowo przyjął, odwrócił się i zadziałał. O Jezus Maria. Tragedia jest, nic nie mogę zrobić w tym meczu na razie. Ojej. To jest niepoważne. Wszyscy mi się rozstępują tak, że nie wiem, co mam zrobić. Dobrze. Ale te podania niecelne strasznie. Jedna. Okej, mamy to. Tak trzeba. Tego Ronaldo jest trudno zatrzymać, jak się rozpędzi. Ej, dobrze. <laughs> Nie robi się tak. Jak tam nie było spalonego, to się czuję strasznie oszukany. O mój Boże. Nie. Dobra. Wszystko na atak teraz. Wszystko mu wychodzi w tym meczu.
Aha. Czemu Casillas nie wykonał jakiegoś tam, nie wiem, minimum, żeby postarać się tą piłkę wyciągnąć? To nie wiem. Mógł cokolwiek zrobić, nie? No cokolwiek. Aha. No tak, oczywiście. Wszystko o tym meczu jest tutaj. Wszystkiego miałem więcej poza bramkami, no. No nie, strzałów miałem mniej. To tam w składzie Van der Sar, tym razem Lucio Cannavaro, McAllister, Toure, ale starszy, Cristiano, Mbappe i Kvaratskhelia. Oczywiście, że Mbappe i Cristiano. Let's go! No i nie mamy teraz za bardzo pomocy dla asekuracji. Oj, będzie strzał. Nie będzie. To mnie zaskoczył. Patrzcie, co się dzieje. Nie. <laughs> Nie. No i to są takie proste piłki do tego Cristiano Ronaldo, nie? Łe, ale zrobił. Łej. Oj, oj, oj. Chaos trochę zagrał, ale zagrał skutecznie niestety. Ale ładną bramkę tą ostatnią strzelił. Naprawdę ładną. Dobra, inna formacja. 4, 3, co? Ach, wąsko będzie grał. To jest ojej. Ojej. Problemy w raju, słuchajcie, dzisiaj. Muszę go zajeżdżać skrzydłami, ale na razie nie mam jak. Dobrze, David. Już chciałem na ciebie pyszczyć, ale teraz nie muszę, bo mamy to. Mamy, wreszcie wychodzę na prowadzenie gdzieś. A idź. David, ja naprawdę życzę ci bramki, ale nie graj w ten sposób, Boże. Ataku serca dostanę.
Nie zatrzymałem tego niestety i strzelił mi środkowym obrońcą po krótkim rozegraniu. Najgorszy typ bramki poza finezją z 300 metrów. Ja cię śpierdzielę. Zajeżdża mnie. I nie wiem, jaki on ma internet i gdzie on mieszka, ale ja nie potrafię takiej klepy nawet Squad Battles sobie urządzać. Jak to jest możliwe? No teraz strzelam, tak? Trzy mecze z rzędu przegrane, ale ten chyba był najtrudniejszy. No, dosłownie te same składy co chwilę. Ciężko to widzę. <laughs> Kurczę, nie wiedziałem, że on tam stoi. Dawaj to! Aj! Porki sere! I znowu nie trafiłem. Ja potrzebuję jaja. Mam dwa, potrzebuję trzeciego. Gramy u siebie, Kaszotto gramy u siebie, Casillas, Lucio, Marchisio, Toure, Ronaldinho, Cristiano, Mbappe, Dembele. No patrz. O mój Boże. Powiedzieć, że ja nie mam szczęścia w tych sytuacjach, w których odbijam piłkę, to mało powiedzieć. Ronaldinho! Mamy to. Bierz. Casillas, leniu pierdzielony! No super. No uwielbiam tą grę. Uwielbiam tą grę. Przecież to jest niedorzeczne, nie? Oczywiście, że tak. No ale jak mam się czuć dobrze, jak przegrałem 4 mecze, a jeden wygrałem <laughs> dzisiaj? Czego jeden tak naprawdę zasłużenie, wydaje mi się, a i tak po dogrywce. Mamy gola. Jakbym chciał jedną rzecz wdrożyć w kolejnej edycji i miałbym na to wpływ, to zwiększyłbym liczbę spotkań do co najmniej 20.
To jest czerwona kartka. To jest czerwona kartka twoim zdaniem. Och, Teo, schodzisz w drugiej połowie. Ty tracisz każdą piłkę. Każdą piłkę tracisz. Każdą piłkę tracisz ty, Teo. Jest gol. No właśnie. Matko bosko, no. Ten jego Maradona to jest po prostu na sterydach, nie? Ech, wszystko dzisiaj przegram. No dosłownie wszystko dzisiaj przegram. Ostatni skład, Ukraine. Wszystko dobrze. Let's go. No czemu nic nie trafiasz, Ronaldinho? Zaciąłeś się strasznie. Och. Jakoś specjalnie nie czuję motywacji. Ta gra mnie tak oszukała dzisiaj. Uff. No ukradłeś mi. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Trzeba zaakceptować i odebrać nagrody, w których będę miał same złote karty. Piąta ranga. Fantastycznie. Mhm. To wolę IFA. Jedna z trzech kart urodzinowych bohaterów urodzin czy ikon urodzinowych. Zubimendi, Sams oraz Dimarco posiadany już, ale weźmiemy go, gdyż overall wysoki ma. Dimarco nas lubi. Acosta, Ruben Neves oraz Sams. Także rewelacja. 20 razy 82 plus, bez eventu, ale z walkoutem. Messi, o! Na old genie grają ci, którzy uciekają od przeznaczenia, jakim jest granie na nowym genie. O! Wymienny eventowy walkout. Na pewno Hegerberg, ale kto jej towarzyszy? Podejrzewam, że jakiś Zubimendi, jakby miał strzelać. Zubi? Hasegawa! Hasegawa, 30 tysięcy. Piękne nagrody.